Już grałem.
Zagraj jakiegoś tego, blundera, dawaj.
Blundera?
Dawaj jakiś blunder.
To na końcu może.
Bro. Mighty Ape, welcome, welcome. Perfect voice line. Oh yeah, dude. That was like the perfect. <laughs> Hey, what's up, dude?
Bruch.
That was the worst move I could do.
Świeży napisał, że przesyłasz pozdrowienia dla jego.
Fuck.
Nie no, nie, że przesyłasz pozdrowienia. To takie memiczne napisanie jest.
No tak.
Ktoś tam sends his regards.
Dosłownie tak.
Oh man, I was so happy, damn it.
Jak... Co tam było?
Jakbym ci powiedział...
Jak się ta moc specjalna nazywa?
Hochstapler, jakbym ci powiedział, że se wtasował sklepa, to byś mi uwierzył.
Yeah, that play was 10 out of 10, yeah. Thank you.
Nie uwierzyłbym, że tak bardzo poryłem mu mózg, że już nie wie, co ma grać.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, nagrywam chłopa.
A to jest jakiś partner.
Wrzucisz se do frag movie.
Patrz, widziałeś jego rewers, gościu?
Yeah, I'm just not gonna play.
Rewers partnerski ma, kurwa.
Poddał się.
Oh.
Został opierdolony.
Official Gwent partner, musician, Pit Boss.
Could be worse. Could have heat your own defender with
On jest szefem.
Working on a Shiru, no idea who did that.
Nie wiem, Igora spytaj, może zna.